Teraz o dwóch oznakach, że osoba nie szanuje siebie, a przy okazji ciebie. Dlatego jak mówiłem w ostatnim odcinku, jednym z ostatnich filmów, że kiedy osoba nie szanuje siebie, to lepiej się od takiej osoby trzymać z daleka, bo kiedy ona nie szanuje siebie, nie będzie szanowała ciebie. A więc numer jeden. Ta osoba zdradza. Ta osoba jest w związku, no i chodzi na bok. Dlaczego? Dlatego, że pamiętajmy, kiedy ktoś jest w relacji i zdradza na boku, to tak naprawdę zdradza samego lub samą siebie. Po prostu nie ma odwagi, nie ma jaj, żeby pożegnać się z tą osobą, żeby wyjść z relacji i dopiero chodzić z inną osobą, albo zdradzać, albo spotykać inne osoby. Właśnie, to znaczy, że ona, ta osoba nie szanuje w ogóle siebie. Dlatego, że siebie zdradza. To jest numer jeden. Numer dwa. Jest osoba, która zazdrości, ale tak zazdrości nie na zwykłym poziomie, tylko zazdrości na głębokim poziomie. Jest zazdrosna o wszystko. Dlaczego siebie nie szanuje? Dlatego, że osoba, która szanuje siebie, nie, nie musi być zazdrosna. Dlatego, że ona ma wysokie lub adekwatne poczucie własnej wartości, pewność siebie oraz samoocenę i wie o tym, że to, co osiągnie w życiu, zależy w głównej mierze od niej samej i nie musi zazdrościć innym ludziom. Po prostu konsekwentnie idzie do przodu i nie potrzeba tej osobie zazdrościć ani porównywać się, tym bardziej do innych ludzi. Ona wie o tym, że to ona kieruje swoim życiem. Wtedy to jest oznaka, że ona szanuje siebie. Również będzie szanowała ciebie. I pamiętaj jeszcze raz, jeżeli ktoś nie szanuje siebie, nie będzie nigdy szanował ciebie. Pozdrawiam.